Dzień Dziecka miało być zrobione.
Prezent na dzień dziecka.
Właśnie mam to
Ale do końca czerwca będzie.
No tak, no mamy oficjalne przez zakład do końca czerwca, no stąd, stąd myślę, że była pomyłka z mojej strony, to, to znowu no, mogę przeprosić. Dobrze, jadę dalej, zostały mi tylko dwie rzeczy, dobrze? A właściwie jedna i już kończę. Ulica Nadrzeczna w kierunku ulicy Kolejowej, tak? Przepraszam, Dworcowej. To się rzeczywiście wlecze, słuchajcie Państwo, naprawdę strasznie długo, ale mieszkańcy tak zmieniają zdanie, że ja już no, czasem ręce opadają, bo tak. To jest ulica kategorii wewnętrznej. To nie jest ulica czy droga kategorii gminnej i tu jest cały szkopuł. Musieliśmy zrobić kategorii wewnętrznej po to, żeby nie robić zbyt szerokiego pasa, tak? Dlatego, że kategoria wewnętrzna pozwala nam zrobić drogę, wywłaszczyć pas pięciometrowy. To jest minimalny pas drogi wewnętrznej. Minimalny pas drogi gminnej to jest dziesięć metrów. Tam nie byłoby z czego tego zrobić, ale są tego konsekwencje. Dlatego, że jeśli chodzi o drogę gminną, to jest specustawa, która pozwala nam e, wywłaszczyć e, e, właścicieli gruntu pod taką drogę. Natomiast przy drodze wewnętrznej e, nie może. I teraz już od dwóch lat, no tak, tak to jest, negocjuję z ludźmi. Na dzisiaj e, tam, tam jest siedem działek, z czego cztery działki są we współwłasności, z czego e, dwie współwłaścicielami jest osiem osób, e, które mieszkają dosłownie rozrzucone po całej Polsce.
Jedna za granicą.
E, upoważnienie do występowania w imieniu tych osób miała jedna pani, która tutaj mieszka. Myśmy zrobili wycenę, to już zaczyna to też nas i kosztować i czasu, i trochę pieniędzy, bo nie mamy innego wyjścia. Ona jedyna w początkowym okresie zażądała odszkodowania. Zrobiliśmy wycenę, no bo tak musimy, tak? Jak ktoś żąda odszkodowania, to ja muszę wycenić to, bo mogę z budżetu zapłacić tyle, ile rzeczoznawca mi określi. Teraz rzeczoznawca mi wycenił metr kwadratowy na trzydzieści, nie wiem, trzydzieści trzy złote, czterdzieści siedem groszy, czy no, no gdzieś w granicach trzydziestu paru złotych, a ta pani zażądała sobie za metr kwadratowy dziewięćdziesiąt pięć złotych.
E, I znowu stanęliśmy w miejscu, e, no bo rozbieżność jest tak ogromna, e, że zaczynają się kolejne kłopoty. Ja, ale jak, jak się nie dogadam, ostatnio zrobiliśmy coś takiego, że do tych, mimo że ma upoważnienie od tych pozostałych współwłaścicieli, to, to, to ja podpisałem pisma do, do tych współwłaścicieli z prośbą o zajęcie stanowiska przed nich, opisując im, jaka jest sytuacja i z prośbą, żeby zajęli w tej sprawie oni stanowisko, bo z, nie wiem, bo czasem odnoszę wrażenie, że, że tamci pozostali współwłaściciele są lekko manipulowani przez tą osobę albo nie informowani do końca, o co chodzi. Nie rozumiem, powiem szczerze, tej postawy, dlatego że tą, te dwie działki, którymi dysponują ci współwłaściciele, nie można skutecznie zagospodarować, jak nie będzie tej drogi. A, ale najwidoczniej ta osoba stwierdziła, że no właściwie dlaczego nie upiec dwóch pieczeni na jednym rożnie, czyli dostać odszkodowanie i mieć dojazd do tych działek i sprzedać te działki jeszcze dodatkowo. No i tu zaczyna się cały kłopot, bo już dawno byśmy zapomnieli o tej drodze. E, bo od dwóch właścicieli mam już zgodę na piśmie i porozumienie podpisane, że, że przekazują darowizną. Od trzeciej osoby współwłaściciela też mam zgodę, myślę, że będzie o, o, od czwartej. Zostają te nieszczęsne dwie działki, gdzie jest ośmiu współwłaścicieli, z których jeden winduje tak cenę, a ja nie mogę zapłacić ceny powyżej tego, co mi rzeczoznawca określił. No i stoimy w miejscu. Takie są przepisy i, i czasem nie ma, nie ma z tego wyjścia. Ja mam nadzieję, że, że też trochę nacisk taki społeczny jakiś spowoduje, że, że ta pani może jednak, że tak powiem, zmieni swoje stanowisko, ale dopóki nie zmieni, to ja nie mam ruchu.
No na Majdanie ludzie sami się złożyli, wykupili, zapłacili człowiekowi, bo to taka sama sytuacja.
No ja wiem, ja wiem, takich przykładów jest kilka, no ale...
To nie mieszka dalej na Majdanie, jeśli.
Ale na Majdanie tam było, było szczere pole, można było z czego ruszyć, a tutaj w tej chwili i domy są, i ogrodzenia, i...
Przecież to jest tam jakieś me, ileś tam metrów.
Nie no tak, ale... Nie dokładnie, to nie jest duża powierzchnia. To nie jest duża powierzchnia i to udostępnia te działki, no ale no, no, ta, tak to czasem bywa. No, tu, y, jeżeli ta pani nie zmieni swojego y, stanowiska, pozostali, bo na Majdanie było więcej mieszkańców, ja przypuszczam, a tutaj jak jest ich y, y, właścicieli zostało pięciu, no to oni mówią, no tak, nie dość, że my rezygnujemy, nie chcemy odszkodowania za swoje, to jeszcze mamy się zrzucać, żeby zapłacić jej. Nie chcą. To, to jest problem. Ja miałbym tyle, panie przewodniczący, jeśli chodzi o, o te odpowiedzi na zapytania.
Regulacja.
Rozumiem. Przechodzimy do następnego punktu porządku obrad. To są sprawy organizacyjne i bieżące. Bardzo proszę Państwa radnych o zabieranie głosu w tym punkcie porządku obrad. Pan radny, proszę bardzo.
Panie wójcie, chciałem się odnieść dosłownie do, <clears throat> do spotkania w sprawie tej drogi, tej obwodnicy. Pytanie pierwsze, czy mieszkańcy po tym ostatnim piśmie z dwudziestego siódmego kwietnia i czternastego maja, czy dostali już odpowiedź odnośnie przejścia przez drogę, drogę gminną i drogę powiatową, tam chodziło o przesunięcie trzysta metrów. Może ja się tak posłużę przykładem. Pierwsza wersja była, przejście było przez skrzyżowanie drogi y, powiatowej, której nie ma, górki i drogi bychawskiej. Drugie przejście było koło pana Krysa i pana Pietrasa, mam na myśli tym łukiem. Trzecie przejście było koło zamku. Czwarte było koło pani Fenc i pani Słupińskiej. I piąte to przejście to jest tak zwane z trzech wariantów, ten wynik, wynikowe, roszczeniowe. To w tej chwili on jest dwieście pięćdziesiąt metrów ode mnie. Pierw miałem dwa tysiące czterysta, tysiąc osiemset, tysiąc trzysta, siedemset dwadzieścia metrów, a w tej chwili jest dwieście, przepraszam, dwieście trzydzieści osiem metrów. To jest jedna sprawa. Druga sprawa,
Ale nie rozumiem pytania.
no odnośnie tam był list złożony i oni mieli właśnie odnieść się do tego. Nic na, do tej pory, jako ten komitet protestujący, z Słupki, do którego też się dopinam, że tak powiem, też nie mamy żadnej odpowiedzi na dzień dzisiejszy, a pomiary, panie wójcie,
Ale od kogo? Od kogo?
Ale, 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 ale od kogo pan radny, przepraszam bardzo.
nadal są robione. No właśnie od dyrekcji, od dyrekcji. To jest jedno pytanie. Drugie pytanie, czy yy, otrzymaliśmy jakąś odpowiedź po yy, zajęciu stanowiska przez Radę na ostatniej sesji yy, w sprawie nieuczestniczenia w kolejnych trzech yy, sesjach przedstawiciela z dyrekcji.
A teraz
Dwóch, przepraszam. I następna z tym związana sprawa, yy, przejście przez Zaolzie. Yy, tam była też dyskusja yy, z komitetu protestującego mieszkańców Szyszkowic, między innymi yy, pan Rola. Tam był też punkt odnośnie właśnie przejścia przez Zaolzie. To jest łąka, teren bagnisty, rzeka i później przejście już w kierunku torów kolejowych. Dziękuję.
Tak mogę, mogę panie przewodniczący?
Proszę bardzo, jesteśmy we właściwym punkcie.
Bo, bo, bo teraz tak, jeżeli dobrze rozumiem intencje radnego, to po tych rozmowach i, i odpowiedziach Zarządu Dróg Krajowych i Autostrad oddział w Lublinie. Rozumiem, że teraz jest odpowiedni moment, bo oni ciągle opowiadali, no dobrze, no poczekajmy na protokół kopii, dopiero wtedy będziemy rozmawiać. I wygląda na to, że to jest teraz odpowiedni moment do tego, żeby ich zaprosić na, na sesję. Niech się z tego wytłumaczą. Do trzech razy sztuka można też powiedzieć.
Ja mogę powiedzieć, że bardzo chętnie to uczynię, chociaż znając wcześniejsze doświadczenia, to... Ale